Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam pielgrzymów duchowych. Oczywiście czas na dobry obiad i to w trasie pielgrzymki. Jesteśmy w Czarnej Sędziszowskiej i tu siostra nas zaprasza, żebyśmy podeszli, bo tu same smakołyki są. Czy dla naszych pielgrzymów duchowych też coś się znajdzie? Proszę pokazać. Jaka smakowita zupka. Pięknie. To dla naszych pielgrzymów. Nakładamy po brzegi. Dla mnie, dla mnie też, czyli nie zgłodnieje, nie zbiednieje.
Dla księdza też.
Proszę brać. I kolejeczka tutaj jest. A co to takiego smacznego?
Jest zupa pomidorowa i mamy pierożki ruskie.
Jak przystało w piątek. A kto, a kto przygotował te smakołyki?
Bez mięsa. Koło gospodyń w Cierpiszu.
Pozdrawiamy. Oczywiście Cierpisz chyba koło Czarnej.
Tak, to jest nasza parafia.
I to Sędziszowskiej.
Najlepsza jako być, jako może być i fajnych księży mamy.
Cze Sędziszowskiej. A pani ma na imię?
Aleksandra.
Pani Aleksandro, pozdrawiamy. Patrzymy, co tu się dzieje. Zupy nie braknie. Mamy taki porządny kocioł. Jak widać, zupa się rozlewa, makaron dobry. No i pomidorówka dzisiaj smaczna. Czekasz na obiadek? Jak ty masz na imię?
Marcelina Mazur.
Marcelinka Mazur, pięknie. Który raz idziesz w pielgrzymce?
Pierwszy.
Pierwszy. I smakują ci takie potrawy?
A jeszcze nie jadłam.
Jeszcze nie. To czekaj, bierz i smacznego ci życzymy. My idziemy dalej zobaczyć, jak pielgrzymi sobie radzą podczas takiego postoju, bowiem na pewno zgłodnieli, a dzisiaj też wymagający czas, aby dotrzeć właśnie do kolejnego noclegu. Jeszcze kilka odcinków, póki co właśnie siostra tutaj zajada smaczną pomidorówkę. Siostro, smakuje?
Yy, tak, pyszna. A szczególnie, kiedy jest się bardzo głodnym. <laughs> To jest
Jednak jest e, ten głód już zmożony po takich dzisiejszych odcinkach.
Tak, chociaż ja jestem wyjątkowym pielgrzymem, bo to jest mój pierwszy dzień. I ostatni właściwie. Ale jestem tutaj tak, bardzo głodna i szczęśliwa. <laughs>
Warto było wybrać się choć jeden dzień, żeby zasmakować na pielgrzymim szlaku takich akurat no, obiadowych, przygotowanych smakołyków tutaj w Czarnej Sędziszowskiej. A w ogóle czym dla siostry jest pielgrzymka?
O matko. To jest dla mnie wyjątkowy dzień w ogóle, bo mam małą córeczkę. I pierwszy raz jestem poza domem. I warto było, bo to jest pielgrzymka. Więc pielgrzymka jest w ogóle moim sercem i jak to mój napisał przed chwilą mi mój mąż, kiedy zapytał, jak mi jest, powiedziałam, że jest mi cudownie i powiedział, że właśnie o tym marzyłam. Tak. Ja odpoczywam tutaj, zbieram siłę w ogóle, więc ja, no nie, to jest w ogóle ukojenie dla mojej duszy. Ja tutaj y, Jestem bliżej siebie. Nie potrafię inaczej powiedzieć.
Słyszeliśmy, jak pielgrzymi z grupy świętego brata Alberta mówili, żeby poczuć jedność, trzeba właśnie spojrzeć w siebie, a siostra tu z grupy już świętej Urszuli nam tę prawdę tym bardziej pokazuje. Ja tak mówię odważnie, bo wiem, że siostra chodziła na pielgrzymki i na całe, więc ten jeden dzień to naprawdę musi być coś wyjątkowego, że akurat siostra wszystko zostawiła i tak jak mówi, męża z córeczką i jest tutaj.
Zdecydowanie, szczególnie, że dzisiaj właśnie jak mnie zobaczyła moja córka na kamerce, to powiedziała pierwszy raz mama. <laughs> To było wzruszające.
A może po prostu potrzeba było się wybrać, żeby córeczka tak przemówiła. No i mama usłyszała, że jest mamą. A mama jak ma na imię?
Monika.
Moniko. Moniko, pozdrawiamy męża i córeczkę. Jak mają na imię?
Michał i Michalina. Ale to przypadek. <laughs> Michalinka, tak, od zawsze marzyłam o córce Michalince, a poznałam męża Michała, więc trochę zbieżność imion. <laughs>
No, układ jest bardzo dobry, więc tym bardziej uśmiechamy się do męża, do córeczki, buziaczki lecą, także pozdrawiamy z Czarnej Sędziszowskiej. No i jeden dzień i też jeszcze na, w kamerze Radia Fara, no i też na antenie, więc tym bardziej. Moment, moment, nie słychać.
Pozdrawiam bardzo moją mamę, bo mama codziennie śledzi Radio Fara, <laughs> więc na pewno mnie odnajdzie.
Więc to dobra zachęta, abyśmy śledzili, śledzili pielgrzymkę pielgrzymka kropka przemyska kropka p l. Grupa Świętej Urszuli dotarła do Czarnej Sędziszowskiej. No i tutaj mamy już po ognisku, jak widać, się pewnie paliło dość mocno, ale tu jest cień, jest chłodek i każdy coś dobrego je. Przedstawcie się naszym pielgrzymom duchowym, jak macie na imię, który raz w pielgrzymce.
Marcin pierwszy raz.
I warto wybrać było się, choć ile dni już idziecie?
To jest drugi.
Drugi dzień, nie jesteś jeszcze zmęczony.
Zmęczony nie, ale nogi nie dają rady.
Więc żeby te nogi dały radę, to pomożecie właśnie naszemu bratu, żeby doszedł. Módlcie się za pielgrzymów, którzy idą pątniczym szlakiem, by dali radę. Na pewno ta zupa niech ci doda sił na kolejne odcinki. Bracie, jak na imię?
Andrzej.
Bracie Andrzeju, pielgrzymka to chyba już się wpisała w brata życie.
No właśnie, ksiądz by się pomylił, bo pierwszy raz w tym wieku, ale w końcu się zdążyłem wybrać.
Wow! To kto namówił, kto zachęcił, kto pokazał?
Żona wcześniej jeszcze chciała mieć dobrego męża, to poszła jeszcze za pannę, a ja teraz na sześćdziesiąt lat chcę podziękować za to.
Za dobrą żonę.
Za dobrą żonę.
Tyle lat potrzebował mąż, żeby jednak dojrzeć do tego.
Żeby właśnie dojrzeć, wybrać się i podziękować. A jest za co?
A małżonka jest z bratem?
Nie, bo uległa wypadkowi i I nie jest, nie jest, bo
Więc modlimy się za małżonkę. Jak widać w małżeństwie to ta jedność chyba taka szczególna. Dzisiaj rozważamy temat jedności i właśnie żona szła na pielgrzymkę, żeby mieć męża. Teraz mąż idzie na pielgrzymkę, żeby dla żony uprosić łaski, zwłaszcza kiedy nie domaga.
jest w potrzebie, tak, i dziękować za to, co otrzymaliśmy, za te łaski, za błogosławieństwo, za rodzinę, bo mamy piątkę dzieci i tak, i oni wnuki już się trafiają, <laughs> także
A ile lat po ślubie?
trzydzieści pięć w tym roku też.
No to też można powiedzieć taka wyjątkowa rocznica. Dołączamy was do modlitwy, brat Andrzej i żona.
Bożena.
Pozdrawiamy pani Bożeno, no można powiedzieć siostro pielgrzymkowa. Jak widać, mąż się dobrze czuje i na pewno łaski uprosi, by zdrowia nie brakło.
Tak jest, dziękuję ślicznie.
Jeszcze można wnuki pozdrowić, a prawnuki nie, jeszcze nie ma.
Jeszcze prawnuków nie, ale
A wnuki, dziadek pamięta, jak mają na imię, to wymieniamy.
Oliwka i Jakub. Oliwka i Jakub.
No to pozdrawiamy Oliwkę, Jakuba i oczywiście zapraszamy na pątniczy szlak, bo jak widać idziemy na Jasną Górę i jak brat Andrzej mi podpowiada,
Warto się wybrać.
warto się wybrać, więc e, warto zaglądać na stronę pielgrzymka kropka przemyska kropka p l. Nie ma jak siąść sobie na ławce i odpocząć, zwłaszcza żeby ruszyć dalej. Pielgrzymi odpoczywają, mają świadomość, że inni ich wspierają i też pozdrawiają, życząc nam dobrze, ale my też mamy pozdrowienia. Siostra tutaj te pozdrowienia chciała przekazać. Jak siostra ma na imię?
Aneta.
Siostra Aneto, proszę bardzo.
E, Chciałam serdecznie pozdrowić siostrę Alinę i mamusię, które, które zostały z moimi dziećmi. Życzę im siły, wytrwałości i, i proszę o wsparcie duchowe i modlitewne, bo wiem, że mamusia się na pewno modli i prosi o to.
No, cierpliwości na pewno potrzeba, ze względu, że dzieci pewnie są grzeczne, także tym bardziej mama was widzi i was pozdrawia. My do tych pozdrowień też się dołączamy. Pozostańcie z nami, oczywiście towarzyszcie nam. Wszystko na stronie Pielgrzymki Przemyskiej, która wyruszyła z terenu Archidiecezji Przemyskiej i zmierza w stronę Jasnej Góry. Kochani pielgrzymi duchowi, w tej łączności, no widzicie, wiele się dzieje. Można nawet odpocząć. Maleństwo tutaj ładnie śpi, na pewno ma dobre sny. Pewnie mama coś nam na ten temat powie. Jak widzi córeczkę wytrwałą właśnie w tym pielgrzymowaniu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, no to jej jest najlepiej. Ona tak naprawdę jedzie, a nie idzie. <laughs> Więc jest wożona.
To wasza rodzina, tak?
Idziemy e, z mężem razem z czwórką dzieci. Wiktoria trzylatka, Izabelka dziesięć, Raduś siedem, Dawidek dwanaście.
I mąż, nie będziemy wspominać <laughs> wieku. Tak, ja sobie tak się wyprostuję, bo jednak lepiej usiąść. E, Właśnie, zapytam się męża, czy warto się wybrać tak z całą rodziną, zostawić wszystko i pójść, czy to jest proste, a może trudniejsze, bo nieraz ktoś się martwi, jak to zrobić, a wam się chyba to udało.
Znaczy, no, każdy ma wybór, można wybrać iść albo nie iść.
Zawsze stajemy codziennie przed wyborami. No my wybraliśmy, że idziemy i to pomaga i dzieciom, i nam. I, no i na przykład później się wraca, dzieci doceniają proste rzeczy. Znaczy nie tylko dzieci, tylko tak samo my, bo idziemy z Łańcuta, idzie się jeden dzień do Mrowli, a samochodem się idzie dwadzieścia minut, czy tam pół godziny, nie? I to się docenia, w jakim świecie się żyje, docenia się po powrocie. No inne rzeczy, że się ma swój pokój, na przykład dziecko docenia, że ma swoją łazienkę, no proste rzeczy człowiek docenia, no i, i się uczy dzieci wiary i jakichś dobrych takich po prostu zachowań chrześcijańskich podstaw. Także same plusy, nie?
Same plusy i same wygody, ja tak się troszkę poruszam. Właśnie. Widzimy, to już oddaję mikrofon, bo jak się okazuje, dzisiaj też wyjątkowy dzień, siódmy dzień lipca, to był dzień małżeństwa rodziny Ulmów, Józefa i Wiktorii, więc cieszymy się, że tutaj was widzimy jako rodzinę. No i też myślę, że na to wstawiennictwo rodziny Ulmów możemy liczyć, tym bardziej za niedługo beatyfikacja. I wasza obecność na trasie pielgrzymie jest takim świadectwem, że warto rodzinnie się wybrać. Jeżeli ktoś by się jeszcze zastanawiał, popatrzcie, można to zrobić.
Polecamy z całego serca. To jest przepięknie spędzony czas razem. Chociaż są chwile takie, że się na siebie <laughs> gdzieś tam takie, taka też próba przychodzi, nie? Że mamy dość, więc... Ale potem tak naprawdę jest, jest ten czas takiej radości przychodzi, że, że, że te jakby doświadczenia jakby razem wspólnie jakoś zmagamy się z tym, nie? No i, no i co? No i cieszymy się, że, cieszymy się, że tu jesteśmy.
No, teraz.
Na całą.
A jesteście y, tylko jeden dzień, czy?
Nie, my dzisiaj drugi dzień. My idziemy tyle, ile dadzą radę dzieci iść. <laughs> Jak, jak dadzą, mam białą sukienkę, wszystko przygotowane na wejście, ale jak dzieci powiedzą, że już dość, no to pakujemy się i wracamy. Nie jedynie Dawid wybił się z nas wszystkich i powiedział, że, e, że nie, że on zostaje do końca.
I mam nadzieję, że dzieci was nie zawiodą, że z wami pozostaną, że jednak dotrzecie do stóp Pani Jasnogórskiej, bo jak przed chwilą posłyszałem, poznaliście się na pielgrzymce.
Tak, tak, dokładnie. W sumie osiemnaście lat temu mój mąż mnie na pielgrzymce podrywał. <laughs> Tak, i poznaliśmy się razem i, i wszystkim polecam. To jest, to jest wspaniałe. To jest wspaniały czas, żeby właśnie zapoznać swoją drugą połówkę, z którą by się chciało ujść przez życie, bo nie ma nic piękniejszego jak, jak dwoje młodych ludzi wiąże Bóg, tak? Zanim żeśmy razem chodzili jako para, to żeśmy jako przyjaciele się razem modlili, tak? I
Żonę sobie trzeba wymodlić, bo inaczej się trafi na taką frańcę, że człowiek żałuje, że, że ją poznał z tego, co widać po, po znajomych. I
To jest bardzo ważny głos i dziękuję bardzo bratu. Przez, y, jeszcze imię mi przypomnij, brat. Brat Bogdan bardzo mądrze tu powiedział. A, to mamy fryzjera, więc tym bardziej zapraszamy. Y, tym bardziej można skorzystać z dobrej fryzury. O, dziękuję bardzo. Y, jak ty masz na imię?
Mm.
Przypomnij.
Raduś.
Raduś, i powiedziałeś przed chwilą, że kogoś poznałeś na pielgrzymce.
Karolina.
Karolina, jak widać, zaczyna się podobnie jak, jak to było z rodzicami. Raduś tu zajada bardzo smaczne pierogi. Wszyscy jedzą pierogi i zupę pomidorową. Ja wam w ogóle dziękuję za tą chwilę, taką rodzinną, taki obiad rodzinny.
Naprawdę nie muszę gotować. Wszystko tu jest zrobiony obiad, ja tylko przychodzę i jem. I nie muszę rodzinie gotować. Jakie to jest cudowne.
Więc słyszycie, dzieci, do samej Częstochowy, do piętnastego wytrwajcie. Mama się cieszy, że te obiady zjecie razem, wspólnie, popatrzcie. To takie piękne doświadczenie rodzinne na pielgrzymce. Takie rzeczy tylko na pielgrzymce, więc wam ja dziękuję za to spotkanie. Oczywiście pomachajmy naszym pielgrzymom duchowym, buziaczki, jak najbardziej zapraszamy. Momencik.
Aha, momencik, to jeszcze raz. Zapraszamy wszystkie rodziny na szlak, tak?
I proszę się nie bać i wyruszyć z nami, bo nawet jak włosy urosną, to mamy fryzjera, który się tym zajmie.
Dokładnie, <laughs> także coś za coś warto iść. No.
Tak naprawdę tu jest tak przepiękna, my idziemy jako rodzina, ale my tutaj czujemy się, że my wszyscy jesteśmy rodziną i to jest przepiękne i to nas łączy. E, nie wiem, jak czuję, że nie domagam, to jak ktoś widzi, że ja nie domagam, czy kapłan, pomagają, za wózek pchają, tak czuć właśnie tą taką wspólną miłość, że jesteśmy razem w dużej rodzinie. I to jest takie, e, takie niezwykłe, nie? Bo normalnie iść w ciągu dnia w upale, człowiek by się tak zmęczył, a tutaj jest atmosfera modlitwy, śpiewania. Bóg daje olbrzymią łaskę, że rzeczy niemożliwe stają się możliwe.
To jest piękna puenta naszej rozmowy, która podkreśla ważność dzisiejszego tematu. Modlimy się o jedność. Tę jedność wy pokazujecie jako rodzina, czyli najmniejsza wspólnota Kościoła, ale ta jedność także jest doświadczana we wspólnocie grupy pielgrzymkowej, a przypomnę, że mamy do czynienia z pielgrzymami grupy Świętej Urszuli, która wyruszyła z Łańcuta. No i ta wspólnota jest doświadczeniem całej pielgrzymki, która wyruszyła z terenu naszej archidiecezji przemyskiej. Ja tak tu spoglądam, za nami takie okna, te takie, które nam zasłaniają drogę, tam autostrada jest. I właśnie jak przed chwilą brat Bogdan wspomniał, nawet jesteśmy w stanie docenić, że idziemy szybciej niż autostrada nam pozwala, bo to, co nas prowadzi do serca Boga, dzisiaj o sercu Boga myślimy, to właśnie to pragnienie odwzajemnienia miłości. Ja wam dziękuję za ten czas razem spędzony. Już podaję mikrofon.
Jeszcze tak na koniec powiem, że nigdzie nie chodzę, bo po prostu szkoda mi czasu i nóg. A wiem, że jakieś cierpienie na pielgrzymce no ma jakiś sens tam głębszy, dlatego raz na roku można pocierpieć.
No i jakiś, to ma mówię, no wyższy, głębszy wymiar niż takie chodzenie bez celu, bo chodzenie bez celu nie ma sensu. A tu jest no wyższy cel, nie cel duchowy. Także polecamy.
Polecamy, dziękujemy za ten czas, który spędziliście z nami, kochani pielgrzymi duchowi. Oczywiście na pielgrzymce ruszamy do przodu, wzmocnieni smacznym obiadem, no i tym spotkaniem rodzinnym. Do zobaczenia, do usłyszenia. Oczywiście pozostajemy w kontakcie. Strona pielgrzymki to pielgrzymka kropka przemyska kropka p l, a Raduś mi coś tu jeszcze podpowiada.
Dobre, dobre są pierogi.
Dobre są pierogi, to w piątek, także życzymy smacznych pierogów. Napiszcie, kto dzisiaj jadł pierogi i dowiemy się, czy jednak w tej jedności pierogów pozostajemy, bo nie ma piątku bez pierogów podobno. Do zobaczenia, usłyszenia z trasy pielgrzymki ksiądz Piotr Czarniecki.